Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube. Wiele osób do mnie pisało, że kończy im się subskrypcja na Apple Music, nie są zadowolone z tego klienta, bądź po prostu chcą zrezygnować z tego okresu próbnego i jak mają zrobić, żeby wyłączyć ten 3-miesięczny trial i nie kontynuować jakby subskrypcji. Jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy, że wejdziecie sobie w iTunes, na przykład na komputerze Mac lub Windows, tutaj nie ma żadnego to znaczenia. Wchodzicie sobie w iTunes Store, czekacie, aż pojawi Wam się jakby ta zakładka główna, no i klikacie sobie w konto. Po czym jak już zalogujecie się, wystarczy, że zjedziecie sobie tutaj na sam dół, gdzie macie te ustawienia i macie m.in. subskrypcje. Klikacie sobie w nie. I jak widzicie, moja subskrypcja kończy się 24 stycznia 2016. No i ja ją oczywiście będę chciał wyłączyć, więc klikam sobie przedłuż automatycznie wyłączone i klikam wyłącz, potwierdź. I w tym momencie dana subskrypcja jakby przerwała to, że z automatu mi się odnowi i z automatu mi pobierze pieniądze z konta. Natomiast bezpłatny okres próbny będę mógł kontynuować do 24 stycznia. Także jeśli na przykład uznacie, że chcecie tylko po prostu spróbować i włączyć ten 3-miesięczny trial, to tak naprawdę już pierwszego dnia od włączenia możecie sobie wyłączyć to automatyczne przedłużenie. No i wtedy przez 3 miesiące po prostu i tak będziecie mogli słuchać Apple Music. To by było na dzisiaj na tyle. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem. Znajdziecie mnie też na Twitterze, na Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!